Patowładzy. Witam serdecznie pana przewodniczącego Mariusza Błaszczaka.
Dzień dobry.
Witam serdecznie pana posła Zbigniewa Boguckiego i oddaję głos panu przewodniczącemu.
Dzień dobry.
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, tak jak informowaliśmy, utworzyliśmy w Klubie Parlamentarnym Prawa i Sprawiedliwości zespół Stop Patowładzy. Zadaniem tego zespołu jest nagłaśnianie wszystkich przypadków nadużyć związanych z działalnością koalicji 13 grudnia. Zarówno jeśli chodzi o władze centralne, jak i jeśli chodzi o władze samorządowe. W skali ogólnopolskiej pokazujemy mapę nadużyć. Tych nadużyć jest mnóstwo. Ja serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy skorzystali ze strony internetowej Stop Patowładzy. Na tej stronie jest formularz. Nasze oczekiwania, powiem, były skromniejsze niż odbiór, z jakim spotkał się nasz pomysł. A więc w ciągu tych kilku dni napłynęło ponad 300 zgłoszeń. Ponad 300 zgłoszeń, które oczywiście dokładnie sprawdzamy, reagujemy, bo oprócz tego, żeby nagłaśniać draństwo, z jakimi mamy do czynienia w wykonaniu polityków koalicji 13 grudnia, zawiadamiamy również odpowiednie organy państwa o tych nadużyciach, o możliwości popełnienia przestępstwa. W ciągu naszej aktywności zespołu skierowaliśmy 15 zawiadomień do prokuratury i ponad 40 zawiadomień do Państwowej Komisji Wyborczej. Bardzo prosimy o to, żeby wszelkie przejawy nadużyć były zgłaszane. Można zgłaszać je anonimowo właśnie poprzez wypełnienie formularza, który jest dostępny na stronie internetowej Stop Patowładzy. O przykładach tych nadużyć za chwilę powie pan poseł Zbigniew Bogucki. Ja natomiast chciałbym jeszcze o jednej sprawie powiedzieć. Otóż ci, którzy dziś Polską rządzą, odróżniają się tym, że w sposób pełen pogardy traktują wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Te 7 milionów 600 tysięcy ludzi, którzy oddali swoje głosy na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości w jesiennych wyborach. Mamy do czynienia w naszym przekonaniu z wieloma przykładami znieważania właśnie wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Nie będziemy temu ulegali, reagujemy w tych sprawach. Można powiedzieć, że ze względu na pochodzenie Platformy Obywatelskiej i ze względu na jej politykę nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. W związku z tym przygotowaliśmy zawiadomienia do prokuratury odnośnie możliwości popełnienia przestępstwa opisanego w artykule 237 Kodeksu Karnego, dotyczące wypowiedzi polityków koalicji 13 grudnia. Mam tu na myśli panów Brejzę, Giertycha, Grabca, Klicha, Trelę to i Szczerbę. To panowie, którzy ferowali wyroki, to panowie, którzy twierdzili, że doszło do przestępstw. Przypominam, że w praworządnym państwie o przestępcach możemy mówić wtedy, kiedy osoba dana jest skazana. Tymczasem ci panowie w naszym głębokim przekonaniu dopuszczali się poniżania organizacji politycznej, dopuszczali się poniżania wyborców Prawa i Sprawiedliwości. W związku z tym, tak jak powiedziałem, zareagujemy. Przygotowane są odpowiednie doniesienia. Powstały one na podstawie przepisu z Kodeksu Karnego, artykułu 237. Dziękuję.
Bardzo proszę pana posła Boguckiego o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, tak jak już pan przewodniczący, pan minister powiedział, ponad 300 zgłoszeń na stronę stoppatowładzy.pl. Jeszcze raz wszystkim dziękujemy, którzy składają te uzasadnione zawiadomienia, uzasadnione informacje o tym, o możliwych nieprawidłowościach. My nie jesteśmy jak nadprokurator Giertych, nie ferujemy wyroków, nie oskarżamy, ale wszystkie te sprawy, które wskazują nam nasi mieszkańcy, wskazują Polacy, będziemy bardzo uważnie badać i już te sprawy badamy. Nie sposób mówić o tych wszystkich 300 przypadkach. Oczywiście wśród nich znajdują się też takie, które z różnych powodów nie nadają się do dalszego procedowania, ale bardzo wiele z nich nadaje się, to znaczy, że będziemy zwracać się i zwracamy się do różnych instytucji, organów, których te nieprawidłowości dzisiaj nie przesądzamy, czy one nastąpiły, czy nie nastąpiły, ale będziemy wyjaśniać, wyjaśniać, bo do tego zobowiązaliśmy się, tworząc ten zespół, a później także otwierając stronę dla wszystkich, którzy chcą na tę stronę zgłaszać informacje o nieprawidłowościach. Ja powiem tylko o kilku wybranych. Mamy zgłoszenia o nieprawidłowościach, które miały mieć miejsce w Szpitalu Wojewódzkim w Elblągu. Chodzi o przetarg na prowadzenie parkingu. Znowu nie mówię, że przesądzamy, ale będziemy się zwracać chociażby w trybie dostępu do informacji publicznej, jak ta sprawa wygląda, żeby albo potwierdzić te informacje, które do nas docierają, albo je wykluczyć. Podobnie rzecz ma się z Ministerstwem Środowiska, wycofanie wniosków do prokuratury. Dlaczego te wnioski zostały wycofane? Warto zapytać, być może znowu jest to ochrona jakichś swoich podopiecznych, jakichś towarzyszy, którzy są z tej patowładzy. Urząd Miasta w Częstochowie, zamknięcie dwóch oddziałów szpitalnych zespolonych. Oczywiście trzeba tę sprawę zbadać, ale ona bulwersuje lokalną opinię publiczną. Trzeba to niewątpliwie wyjaśnić, także wniosek o dostęp do informacji publicznej. Główny Inspektorat Transportu Drogowego, mamy zawiadomienie o możliwości mobbingu właśnie na inspektorach w tej instytucji. Zobaczymy, sprawdzimy. Tak jak mówię, będziemy wszystko bardzo uważnie sprawdzać. Nieprawidłowości w Urzędzie Miejskim w Jeleniej Górze, miały być ciche przelewy na utrzymanie pewnej jednostki, podejrzana budowa mieszkań. Są różnego rodzaju zgłoszenia. Zobaczymy, jak tutaj dalsze czynności będą wyjaśniały tę sprawę. Obsadzenie stanowisk przez jednego z działaczy PSL, zatrudnianie przyjaciela na stanowisku szefa ARiMR i również żony w Radzie Nadzorczej jednej ze spółek. Także warto to bardzo uważnie sprawdzić. Dzisiaj nie mówimy jeszcze konkretnie o nazwiskach, bo chcemy te informacje bardzo dokładnie sprawdzić. Jesteśmy właśnie w trakcie. Jeżeli chodzi o Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego, tu bardzo obszerna informacja o nieprawidłowościach, które miały wystąpić przy wydatkowaniu funduszy z Unii Europejskiej z Regionalnego Programu Operacyjnego Lubuskie 2020. Ta informacja jest niezwykle rozbudowana. Być może w tej sprawie jeszcze po pewnej analizie złożymy zawiadomienie o możliwości, podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Narodowy Instytut Wolności, naciski na organ kontrolny. No, znamy tę władzę właśnie z tego rodzaju działań, ale także oczywiście nie przesądzamy tego, będziemy to sprawdzać. Urząd Miasta w Olsztynie, nieodpłatne wynajmowanie sal w Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim na potrzeby na jakże Campus Polska. Jeżeli to się potwierdzi, no to jest pytanie, dlaczego akurat tutaj nieodpłatnie dla tego przedsięwzięcia miało to nastąpić. Powiat skierniewicki, także miały następować nadużycia władzy w tej jednostce samorządu terytorialnego. Tutaj będzie też najprawdopodobniej wniosek do prokuratury, tak żeby już prokuratura zajęła się w ramach swoich możliwości śledczych wyjaśnieniem tej sprawy i odpowiedzią na pytanie, czy zostało popełnione przestępstwo. Także jeżeli chodzi o urząd w Wołominie, Urząd Miasta, miały być zakupione telebimy za państwowe pieniądze czy publiczne pieniądze na potrzeby kampanii. No to wracamy znowu niczym bumerang do kwestii tych, które były nam zarzucane, a tutaj proszę bardzo, jak to wyglądało, chociażby miało wyglądać w Wołominie. Tutaj też wniosek o dostęp do informacji publicznej niezwykle wiele nam wyjaśni. No może taka ostatnia już z tych spraw, żeby też Państwa nie zanudzać, nie zarzucać. Starostwo Powiatowe w Świdnicy. Mamy tutaj do czynienia z zatrudnieniem osób bliskich. Warto to naprawdę zbadać i warto się przyjrzeć. To tylko niewielki wycinek z tych informacji, które do nas docierają. Co więcej, trzeba powiedzieć, że Nie tylko wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, ale Polacy poprzez tę stronę, za pomocą tej strony informują o tych rzeczach, które już działy się, w których składaliśmy te zawiadomienia, o których pan przewodniczący mówił, 15 zawiadomień, między innymi jeżeli chodzi o to, co wydarzyło się, ten nielegalny zamach na telewizję publiczną, w ogóle na media publiczne, inne sprawy, które już zostały zgłoszone do prokuratury. To pokazuje, że bulwersuje to Polaków, że opinia publiczna nie chce się na to zgodzić, bo nie zawsze jest ta wiedza i przeświadczenie o tym, że te sprawy już zostały przez nas zgłoszone. To pokazuje, że zainteresowanie jest naprawdę bardzo duże, ale oprócz tego ta patowładza nie zatrzymuje się dzisiaj. Premier ma mówić, patrzę tutaj na jeden z pasek jednej z telewizji, zobowiązaliśmy się, że będziemy przywracać praworządność w Polsce. No to brzmi jak ponury żart, szanowni państwo, jeżeli spojrzymy na te przypadki, jeżeli spojrzymy na nasze zawiadomienia do prokuratury, jeżeli pokażemy te 40 przykładów różnego rodzaju działań bardzo wątpliwych, a więc albo wręcz nielegalnych w czasie kampanii wyborczej, to wtedy, kiedy Tusk wychodzi z Bodnarem i mówi, że zobowiązali się do przywracania praworządności, chyba tak, jak oni ją rozumieją, bo na pewno niezgodnie z polską konstytucją i z polskim prawem. Ale w ostatnim czasie mieliśmy też wydarzenie, które niezwykle, że tak powiem, zbulwersowało opinię publiczną i znowu to nie tylko kwestia jest Prawa i Sprawiedliwości, działaczy czy członków polityków Prawa i Sprawiedliwości. Wszyscy pamiętamy, jak wulgarne hasła były wyśpiewywane podczas kampusu Polska. Pewnie nie miało to ujrzeć światła dziennego, nie miało przedostać się do opinii publicznej, ale to właśnie na tym kampusie, który ma mówić o przyszłości, były wykrzykiwane te wulgarne hasła, to przekleństwo, które kryje się pod 5 gwiazdkami. Ale tam było jeszcze coś więcej, bo jeżeli przyjrzymy się tej piosence, słowom tej piosenki, to ja zacytuję. Ale teraz to jest wojna, łapy precz od naszych kobiet, bando bogobojna, bando bogobojna. Wyjdźmy wszyscy na ulicę, krzyczeć bardzo głośno dziś, tutaj pada to przekleństwo z tego kraju. Co to znaczy? To znaczy, że to jest szerzenie nienawiści z uwagi na wyznanie, z uwagi na to, że ktoś ma taki, a nie inny światopogląd i wyznaje taką, a nie inną wiarę. To jest przestępstwo, to jest znieważenie, o którym mowa w artykule 157 Kodeksu Karnego, który stanowi, kto publicznie znieważa grupę ludności albo poszczególną osobę, między innymi z powodu jej przynależności wyznaniowej. To przestępstwo mówi o zwalczaniu faszyzmu, uwaga, nietolerancji, ksenofobii, czyli tego wszystkiego, co tak często jest na ustach dzisiejszej patowładzy, że oni są przecież tacy tolerancyjni, oni chcą być tacy dla wszystkich wyrozumiali, są tacy otwarci, są tacy uśmiechnięci, są tacy fajni.
Ale wtedy, kiedy nie zawsze wiedzą, że są nagrywani, to okazuje się, że publicznie, przy udziale dwóch ministrów konstytucyjnych, warto o tym powiedzieć, bo przecież był tam obecny i Nitras, i Szłapka, wyśpiewywane są te wulgarne, nienawistne, hejterskie hasła, godzące tak naprawdę we wszystkich ludzi wierzących. Czy była jakakolwiek reakcja ze strony tych, którzy dzisiaj sprawują władzę? No pamiętamy tylko ten skandaliczny wpis Tuska, który zadrwił sobie jeszcze dodatkowo z tego, że każdy śpiewać może, bo czasami się udusi, cytując słowa znanej piosenki. Tak reaguje patopremier na patologię, która jest stworzona przez niego, która jest stworzona przez Trzaskowskiego na kampusie Polska. To powinno być ścigane, to powinno być ukarane i tutaj występujemy nie tylko w imieniu swoim. Oczywiście tam padają nienawistne hasła również w kierunku Prawa i Sprawiedliwości, mówiące o tych, że jesteśmy śmieciami. Ale my koncentrujemy się na tym, co dotyczy tysięcy, milionów Polaków wierzących w Polsce, chodzących do kościoła, mających swoje przekonania religijne. My szanujemy również tych, którzy nie podzielają tych przekonań. Oni nie szanują i znieważają. Stąd zawiadomienie z artykułu 257 o możliwości popełnienia przestępstwa właśnie na tym kampusie, także przez organizatorów, przez tych, którzy w tym hejterskim akcie uczestniczyli. I ostatnia rzecz, szanowni państwo, jest związana z tą nielegalną decyzją, którą podjęła Państwowa Komisja Wyborcza, a właściwie członkowie Państwowej Komisji Wyborczej, którzy ulegli i odpowiedzieli na polityczne zamówienie pana Berka, pana Tuska, pana Giertycha czy pana Bodnara i stwierdzili, że nie można przyjąć, trzeba odrzucić sprawozdanie Prawa i Sprawiedliwości, chociaż nie było ku temu żadnych, podkreślam, żadnych podstaw prawnych. O tym przesądzały i sprawozdanie niezależnego biegłego rewidenta, ale przede wszystkim w kontekście prawnym analiza Krajowego Biura Wyborczego. Już w pierwszym dniu, kiedy pan prezes Jarosław Kaczyński z tego miejsca ogłosił zbiórkę, czyli wpłacanie darowizn, nie zbiórkę publiczną, ale wpłacanie darowizn zgodnie z artykułem 24 ustawy o partiach politycznych, co może robić każda partia polityczna, zgodnie z prawem, zupełnie legalnie. Jak zachował się ten nadprokurator, jak mawiamy, Roman Giertych? Szanowni Państwo, on powiedział, że będzie zgłaszał zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa przez polityków PiS-u, którzy namawiają, zachęcają, proszą o wpłaty darowizn na konto Prawa i Sprawiedliwości. Adwokat, w cudzysłowie nadprokurator, człowiek, który ma dokonywać rozliczeń, który jest, jak rozumiem, twarzą tego przywracania w cudzysłowie praworządności zarządów Tuska, straszy, że będzie składał zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa w sytuacji, kiedy działamy zupełnie legalnie.
I są tylko dwie możliwości. Albo nie ma totalnie wiedzy, więc taki to nadprokurator i taka twarz przywracania praworządności, albo jest tak, że ten wpis był zupełnie świadomy. Znaczy wiedział, że to nie jest żadne przestępstwo, wiedział, że to działanie jest absolutnie legalne, tylko po to, żeby z jednej strony może nie tyle zastraszyć polityków Prawa i Sprawiedliwości, ale zasiać wątpliwość, a być może strach wobec wszystkich tych, którzy chcieliby wpłacić na konto Prawa i Sprawiedliwości, przekazać stosowną darowiznę, to że jest jakaś wątpliwość, może to jest działanie nielegalne, może znowu jest coś nie w porządku. Niezwykle nieuczciwe działanie. Myślę, że tutaj to łapie się, czy można to uznać za złamanie jednak zasad etyki adwokackiej i w tym przypadku zostanie skierowane odpowiednie zawiadomienie do Okręgowej Rady Adwokackiej, do której przynależy pan Roman Giertych. A to, że opowiadał bzdury, to kilka dni później stwierdził prokurator generalny. To widać, jak wielka rozbieżność jest między panami, nie po raz pierwszy, że ścierają się ze sobą, że te różnice zdań są wielkie. Być może nadprokurator chce być prokuratorem generalnym, a prokurator generalny boi się nadprokuratora, ale minister sprawiedliwości Adam Bodnar stwierdził jednoznacznie, zbiórka Prawa i Sprawiedliwości jest zgodna z prawem. Może najpierw niech ustalą między sobą, jak dokonują różnego rodzaju wpisów i informacji, co jest zgodne z prawem, a co z prawem zgodne nie jest, zanim publicznie będą mówić o zawiadamianiu o możliwości popełnienia przestępstwa. To pokazuje to zachowanie Giertycha.